Nie wiesz, komu twoja krew ratuje życie. Nina dziękuję wam za krew dla swojej mamy. dziesięć lat oddaj krew z kablówką.
Sponsorami dziesiątej akcji Oddaj krew z kablówką są B H P Sławomir Oszczęda, profesjonalne środki ochrony pracy, Ostrów Wielkopolski, ulica Słoneczna cztery. Planta. Z nami Twój ogród będzie jeszcze piękniejszy. w w w kropka planta info kropka p l. E-Smoking World. Ogólnopolska sieć sprzedaży e-papierosów. Zapraszamy na stoisko w Galerii Ostrowia w Ostrowie Wielkopolskim oraz do salonu Galerii Amber w Kaliszu.